Cześć. Ja nazywam się Szymon Jankowski, mam 21 lat, jestem założycielem HashUp. Pasjonuję się ekonomią, blockchainem, informatyką i no, chciałbym zaprosić Państwa do prezentacji naszego projektu. No, my w skrócie robimy Steama na blockchainie i u nas jest grubo. Zacznę po prostu od tego, jak my rozumiemy, znaczy jak ja rozumiem technologię blockchain. Tam jest jeszcze grubiej. Tutaj trzeba się cofnąć do lat 60. i zastanowić się, czym naprawdę jest internet. Otóż internet nie byłby możliwy, gdyby nie zaszyfrowanie wymiany informacją. I ta grafika świetnie pokazuje, czym internet tak w zasadzie wysoko abstrakcyjnie jest. Otóż internet jest jedynie konsekwencją zaszyfrowania wymiany informacją. Tak. Natomiast blockchain umożliwił zaszyfrowanie wymiany wartością, czyli coś bardziej grubego. No, cofnij. To, co tutaj widzicie, to jest sfera Dysona i to jest okrążające słońce, pobierające energię. Jedna wielka koparka bitcoina, czy coś takiego po prostu. No grubo, nie? Jak się to uświadomi, że prawdopodobnie coś okrąża słońce i to kopie kryptowaluty, czy jakiś blockchain, to no grubo. A co my robimy? Naszym celem jest przywrócić Państwu oprogramowanie do Waszych rąk, ominąć pośrednika, naszym celem jest, żebyście Państwo mogli kupować gry taniej, na wolnym rynku, po cenie rynkowej oraz żeby twórcy jednocześnie przy niższych cenach gier i wolnym rynku więcej zarabiali. I jak my chcemy to zrobić? Chciałbym cofnąć się w czasie do lat 80., kiedy nie było jeszcze scentralizowanych platform dystrybucji, ludzie wymieniali się fizycznymi nośnikami oprogramowania, kupując cartridge posiadało się grę, można było ją komuś dać, natomiast twórca nie miał nic z rynku wtórnego, ponieważ nie był w stanie za każdą prowizję ściągać kasy. Razem z pojawieniem się bankowości cyfrowej powstały platformy dystrybucji cyfrowej, które tak jak pieniądze w banku, gry na takich platformach nie są nasze po prostu. I rozwiązaniem tego problemu będzie stworzenie cartridge'a na blockchainie, który bierze zalety fizycznej dystrybucji i cyfrowej, łączy je w całość.
No i czym w zasadzie jest taki cartridge na blockchainie? Otóż jest to smart contract, który mówi, który adres publiczny ma dostęp do oprogramowania. No i to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o cartridge. Trzeba mieć po prostu jedną sztukę. No i to jest tak, my nie korzystamy z order booków, bo co by to było, jeśli każdy musiałby wsadzać swoje zlecenie, że on chce kupić i sprzedać grę po tej cenie. Dalszy slajd. My korzystamy z liquidity poola i chciałem Państwa nauczyć, jak działa DeFi i czym są pule płynności. Otóż kiedy wsadzimy 100 haszy, czyli tokenów jednorodnych, i 100 kartridży Ponga, to tworzymy liquidity poola i pulę płynnościową dla tego kartridża. I w takim poolu jest stosunek 100 do 100, czyli cena wynosi 1. Kiedy wsadzę jednego hasza do poola i wyciągnę jednego ponga, to wtedy w poolu będzie 101 haszy i 99 pongów, czyli cena ponga wzrosła. I w pulach nie trzeba mieć drugiej strony, czyli kupującego albo sprzedającego, jeśli jednocześnie zachowuje się wolny rynek. I od razu powiem, czym jest hash. Hash jest tokenem, który jest w każdym worku każdego kartridża wydawanego u nas. On jest tokenem płynnościowym do rynku wtórnego gier. No to jak każda gra będzie potrzebować hasza do zapewnienia płynności, a tych gier zaraz będzie setki, no to będzie ten popyt na hasza ogromny, bo on będzie walutą rynku wtórnego gier. Kolejny slajd. No i kolejny problem, jaki rozwiązujemy, to oddając ludziom... W ogóle to jest tak. Obecnie na Steamie ceny gier są sztywne. I to jest problem, bo my nie wiemy, ile gry kosztują, a nie ma lepszego miernika jakości produktu niż gry. Następny slajd. Tak wygląda wolny rynek i u nas ceny gier będą ustalać się przez wolny rynek, czego obecnie brakuje. No bo nie wiemy, ile gry kosztują. Następny slajd. Kolejny problem na rynku dystrybucji to jest monopol Steama. Następny slajd. U nas nie ma jakby pośrednika między twórcą a graczem albo graczem a graczem. Jakby wymiana wartości dzięki blockchainowi jest zaszyfrowana, przez co ludzie mogą się wymieniać tą licencją. Kolejny slajd. No i kiedy weźmiemy, jakby zastanowimy się w historię dystrybucji, to i w ogóle w historię pieniądza, to dojdziemy do tych samych wniosków, co w dystrybucji. W sensie, jeśli wierzymy, że Bitcoin jest naturalnym rozwojem pieniądza, to dyskietki na blockchainie, kartridże są naturalnym krokiem w rozwoju licencji. Dlaczego? No bo one biorą dobre cechy tradycyjnej dystrybucji i dobre cechy cyfrowej, łączą je w całość i tak powstaje nowa licencja, która daje zyski twórcom i graczom i eliminuje pośrednika. No to się wszystkim opłaca. Kolejny slajd.
No i chciałem Państwu przedstawić 5 kolorów kartridży, no bo każdy twórca chciałby mieć inny model rynku wtórnego i chcielibyśmy od razu to ustrukturyzować i kolorem jakby mówimy, która gra ma jaki model rynku wtórnego. I tak na przykład kartridż szary, czyli standardowy, umożliwia wydanie milionów sztuk gier z prowizją do 20%, natomiast kartridż złoty ma ograniczoną podaż do 133 tysięcy. Kartridż zielony nie ma żadnej prowizji za obrót, czyli on ma najbardziej uwolnioną cenę, powiedzmy, bo nie płacicie za wymianę między graczami. Kartridż niebieski w dowolnym czasie umożliwia na zmianę zasad rynku wtórnego, więc tutaj gracze będą uważać przy tym, bo raz będą płacić 10% prowizji za obrót, raz 100, nie wiadomo. No i kartridż czerwony, który ma absolutnie wyłączony wolny rynek i ta sytuacja jest taka jak obecnie na Steamie, gdzie nie można komuś wysłać gry. Następny slajd. No i mamy platformę GameCup.io, czyli listing wszystkich kartridży. No i proszę sobie wyobrazić CoinMarketCapa, gdzie od razu możecie kupić każdą kryptowalutę. Super, nie? No to GameCup takie coś będzie umożliwiał, tylko z grami. I u nas sortowanie nie będzie po kapitalizacji gry, tylko po wolumenie domyślnie, bo na premierę wtedy gry będą miały szansę być wysoko. Nie będzie takiego monopolu, nie wiem, GTA 5, takiego bitcoina wśród gier. Następny slajd. Kolejną naszą platformą jest Game Explorer i ja od razu mówię, że my będziemy sobie po tej prezentacji na zewnątrz z 4 laptopami będziemy pokazywać wam, jak działa Game Explorer na testnecie. Premiera publicznej wersji Game Explorer na mainnecie będzie miała miejsce pewnie jeszcze w tym miesiącu. No to jest Explorer blockchaina dla graczy. Na początku będzie powiązany tylko z naszą platformą, ale w przyszłości prawdopodobnie będziemy mieć integrację ze wszystkim, co da nam jakąś wartość. Następny slajd. Tak wygląda chociażby profil gracza na Game Explorer. Te wszystkie dane są zapisywane na blockchainie. Będziecie mogli sobie dodawać znajomych, patrzeć, jakie mają gry. Dodamy do tego oczywiście jakiś model społecznościowy. To jest po prostu publiczna biblioteka gier. W przyszłości też chcemy dodać trochę metaversu do tego, żebyście mieli wirtualne pokoje, tam będzie reklama z AdShares, <laughs> między innymi, przynajmniej jakiś plakat. No, że grubo. Tak wygląda. Kupowanie gry na Game Explorer. Tutaj jest przykład Ponga. Każda gra ma możliwość dowolnej kustomizacji jakby profilu na Game Explorer. Nawet ten kolor jest na blockchainie w ogóle. No.
No, następny slajd. Na platformie GameContract.io będziemy... Platforma GameContract.io służy do wydawania gier bez kontaktu z nami. Na platformie również ma miejsce głosowanie, ponieważ uczestnicy, posiadacze hasza będą decydować, które gry zostają wydane na platformie. I trzeba będzie mieć odpowiednią ilość głosów, żeby gra została wydana i możliwa do eksploracji na Game Explorer i na GameCup.io. Chciałbym też ogłosić współpracę z Tubli. Dzięki Tubli będziemy mogli rozdawać gry na każdym wydarzeniu na świecie. Nie wiem, na siedzibę Steama, na E3. No. Oraz chciałbym ogłosić publicznie współpracę z PatchKitem. Razem z PatchKitem umożliwiamy... PatchKit to jest to, co my robimy, tylko bez blockchaina. Umożliwia patchowanie i wrzucanie pełnoprawnych plików gier i no, chciałbym przez to powiedzieć, że u nas można będzie wydać Cyberpunka już w marcu. Że jesteśmy gotowi na to. No i dalej. Ja jestem CEO, sprzedaję głównie. Mamy świetnego prawnika, Filipa. On będzie chyba połowę startupów kryptowalutowych w Polsce zakładał. Jesteśmy zarejestrowani w Polsce. Jak macie jakieś pytania, to Filip was obsłuży. Rafał pracował w Google, w Microsoftie, odpowiada u nas za smart kontrakty. Szymon Fiałkowski jest CTO. Znacznie lepiej się zna na tym niż ja. Tomasz Fiema jest świetnym designerem i wszystko, co widzicie na naszych stronach, zostało zaprojektowane przez niego. Następny slajd. Na scenie mamy trzech advisorów. Jest to dr Tomasz Smus, profesor Krzysztof Piech oraz Marcin Wenus. Marcin Wenus jest założycielem Comparic, ma spółkę gamingową. Krzysztof Chmielewski również ma spółkę gamingową. Paweł Łaskarzewski jest założycielem Synapse. No a profesorowie przynieśli blockchaina do Polski. No. I chciałbym ogłosić, że zaczynamy rundę prywatną. I dosłownie, <laughs> jakkolwiek to zabrzmi, w tych dobrych projektach to robi się rekrutację do tego, kto ci daje siano. I obecnie jesteśmy w trakcie takiej rundy międzynarodowej, gdzie powiedzmy tylko smart money może zainwestować.
Tam będziemy zbierać 1,5 miliona dolarów, raczej większość na płynność będzie szła. W każdym razie, jeśli ktoś byłby w stanie nam zaoferować coś innego niż pieniądze, to zapraszam, czy coś więcej niż pieniądze, to zapraszam do kontaktu właśnie tam, gdzie są stoły, będziemy pokazywać Game Explorer chętnym. I z takich fajnych rzeczy to chciałbym powiedzieć, że my usprawniliśmy dwudziestokrotnie proces kupowania gier na stronach internetowych, bo nie trzeba wypełniać danych karty kredytowej i wstawać od komputera, żeby iść po tą kartę. U nas robi się to jednym przyciskiem jak swap na PancakeSwapie czy coś takiego. Czy ktoś ma jakieś pytania? Dwa.
A Szymon, powiedz mi, znaczy zdementuj proszę, czy to prawda, że Steam wyczesał wszystkie gry z krypto na wieść o tym, że wy nadchodzicie?
To nie jest publiczna informacja.
Dobra, to teraz ja mam pytanie, bo <laughs> wydawcy, deweloperzy gier dążą do trochę innego niż wy świata, czyli ograniczenie wymieniania się gier. A z drugiej strony mamy też trend taki jak ma Microsoft, czyli Game Pass. Sony pracuje nad własnym odpowiednikiem, czyli to, co schodzi po roku, jest dostępne w abonamencie, powiedzmy $10 w promocji mam za miesiąc takiego Netflixa i mam tytuły, wchodzą mi jeszcze cały czas tytuły 3A, może 4A, teraz Sony coś tam przepomkuje. To jak do tego wy się odnosicie? No bo fajnie mieć jakieś tam Origin i tak dalej, no ale to na tym świat nie zbudujecie.
Tak. Zauważ, że razem z wzrostem tego subskrypcyjnego socjalizmu bardzo spada jakość usług, a wolny rynek i twórcy, którzy wolnego rynku się nie boją, będą krzyczeć, że mamy dobrą grę, nie będzie dumpa na premierę. Więc wiesz, technologia i w ogóle rynek dostosowywuje się do technologii, więc jakby, tak jak mówię, to jest naturalny krok w rozwoju dystrybucji oprogramowania, bo opłaca się bardziej konsumentom i twórcom, którzy robią dobre gry.
Dobrze, że macie tego dobrego prawnika, bo tak jak Epic będziecie mogli sobie z Applem powojować.
Znaczy skupiamy się na dystrybucji PC, wiesz, potem to są dalekie plany, żeby był mobile, to za parę lat dopiero.
Dobra, dzięki.
Dziękuję Szymonowi, brawa.